Zaczniemy to tam dzisiaj
Zabiłeś lodowych duchów?
Witam w nowej serii Sniper Ghost Warrior. Zamierzam nagrywać tę grę od początku aż do końca. Bo zagram na poziomie średnim. Strzelnica.
Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive. Welcome to the Cape Rookies.
Zaczynamy.
Tyler, nice of you to join us. Let's show these rookies what they'll need to survive.
Haha.
Rookie, this is Sergeant Tyler Wells. He's here to demonstrate some basic techniques. Sergeant, take an assault rifle from the table.
F, aby podnieść broń.
Now take position at shooting range.
Hmm.
Show these rookies how it's done. Observe. Sergeant Wells has sent some lead in the target. Take notes if you haven't.
Co ja mam zrobić? Aha, tu są przeciwnicy. Czyli na razie
Tango's down. Remember, rookie,
przeładujemy jak każą.
your shot. Aim down your sight for better accuracy. Go, Sergeant.
A, ja już tego użyłem. Hmm. Przycelujmy. Trafiłem. <laughs> Ja się zaraz zdenerwuję. Jeszcze tu mamy. A! Chcesz po powiem jeszcze... Tak. Mniej więcej wiem, o co chodzi. Jeden strzał, jeden trup.
General Vasquez will be attending
Generał Vasquez będzie dziś na spotkaniu w, sa w starej raferni.
Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site. He will set up the shot for Alpha nine, a sniper spotted us. Killing the general will put an end to this battle machine and its inhumane practices.
Okej, zaczynamy. A, mogłem zrobić cięcie.
It appears that the Alpha nine have reached the river. Can't see any enemy personnel ahead.
Hmm. O.
U góry oni są.
Naprzód. O. Przedostań się przez ruiny. Pierwszy cel tej misji. Hop, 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 hop. Aha. Hmm. Sławnie biegaj. Dzień dobry, panowie. Hmm. O, ale headshot. Mm. Ściągnięty. Małe nieporozumienie z drugim snajperem, ale udało się. Kontrol, aby się położyć. Co chodzi? O Jezu. Trafiony.
Tak.
Wstajemy, idziemy dalej. Piąta minuta nagrania. Przyspiesz. Mm, to. No przyspiesz. No. Hmm. Stop. Gdzie? Kto? Dobra, leżę. Mm. Aj! Porażka, jesteś martwy. Wciśnij S, aby powrócić do, do menu. Spację spróbuj ponownie. Ech. S.
Escape. To by było tyle w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że seria się spodoba. Zostaw łapkę, suba lub napisz komentarz. Cześć!